Kultywacja pamięci o tych ludziach, którzy tutaj walczyli na ziemi holenderskiej, jest dla mnie bardzo ważne. Jest bardzo ważne, żeby naświetlać to, że Polacy również brali tutaj udział, bo przez wiele lat Polacy byli pomijani przez to, że byliśmy za żelazną kurtyną, byliśmy częścią komunistycznego, prawda, komunistycznego paktu i uważam, że powinniśmy bardzo mocno tutaj akcentować naszą obecność, żeby wszyscy jednak wiedzieli, że Polacy również walczyli tutaj na holenderskiej ziemi.
Dzisiaj organizujemy to razem dzięki Funduszowi Polonijnemu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i ze współpracy z Ambasadą Polską w Hadze i Memoriałowi Maczka w Bredzie organizujemy dzisiejsze spotkanie. To 30 lat temu urodziło się trzech wspaniałych ludzi, trzech wspaniałych generałów i ważne jest, żeby pamiętać, żeby o tym mówić i żeby łączyć ludzi, bo taka historia i przyszłość łączy nas wszystkich.
Breda jest miejscem szczególnym, gdy chodzi o pamięć o polskich żołnierzach, którzy walczyli o niepodległość Belgii, Holandii, Francji, a przede wszystkim walczyli o niepodległość swojej ojczyzny Polski. Breda jest miejscem, gdzie spotykają się ci, którzy przypominają, utrzymują żywą pamięć o polskich żołnierzach i o ich dowódcach. W tym szczególnym roku trzech generałów w Bredzie przypominamy sobie o generale Stanisławie Maczku. Dzisiaj jest specjalny wieczór poświęcony generałowi Stanisławowi Sosabowskiemu, jednemu z bohaterów operacji Market Garden. Jest jeszcze jedno ważne wydarzenie w trakcie tego spotkania, mianowicie po raz pierwszy tu w Holandii, w Bredzie, są obecni obok siebie prawnuk generała Stanisława Sosabowskiego, Hal, który będzie miał wykład o swoim pradziadku, jak również córka generała Stanisława Maczka, Karolina, wraz ze swoim synem Aleksem. I tak to pokolenia generałów utrzymują pamięć o swoich przodkach, a ubogacając nas również wiedzą bardziej osobistą, bardziej rodzinną, mniej znaną z książek. Myślę, że jest to wydarzenie ważne dla całej Polonii, tu w Bredzie, tu w Holandii, ale także w Niemczech, w Belgii, we Francji.
Jest uroczystość trzech generałów, uroczystość 130 lat, Maczka, Sosabowskiego i Andersa. To jest ważne dla historii Polski. To jest też ważne, żeby hołd dać nie tylko generałowi Sosabowskiego, tylko dla żołnierzy generała. Żeby pamiętać, to jest kultura nasza.